Cześć, hej, siemanko i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj w końcu doczekaliście się czegoś, o co prosiliście mnie od bardzo dawna, żebym założył swój klub w Brawl Stars. Dobra, więc tutaj utwórz klub i tu możecie się zdziwić, ale dam nazwę Astron Poland. To myślałem nad nazwą, ale dam tą nazwę, ponieważ jakiś rok temu miałem klub właśnie o takiej nazwie. A też zbytnio nie chcę na przykład dawać LKS Team lub LukeSole, bo to no trochę cringe'owo by było, dlatego dam właśnie taką nazwę. I teraz pytanie, od ilu pucharków dać wymagane? Myślałem na 20 tysięcy, ale na początku chyba dam po prostu 15, no. 15 to jest naprawdę bardzo mało i myślę, że właśnie większość z was będzie miała. Ale już jak wbijecie do klubu, to weźcie mnie, ciągle nie zapraszajcie, bo głównie gram ze znajomymi, ale czasami właśnie z klubowiczami zagram. No, opis to będzie jeszcze do zmiany. Oficjalny klub LukeSole zapraszamy. Dobra. Tak. Dobrze napisałem, dobrze napisałem. W ogóle nie wiem, co to daje, że prorodzinny. Albo dam od... Dobra, od 15. Jeżeli wiecie, co to jest prorodzinny, to napiszcie w komentarzach. Oznaczając swój klub jako prorodzinny, zezwalasz na wstęp graczom bez <laughs> XD? To ma w ogóle sens? Przecież tak, każdy ma... Nie musi swojego wieku podawać. Dobra, zostawię. Dobra, tak dam. Niech już tak będzie. I jeszcze herb. Damy. Myślę, że te niebieskie mi się trochę nie podobają. Fioletowe też. Dałbym albo czerwony, albo zielony, albo żółty, ale chyba dam ostatecznie żółty jak... No chyba żółty, chociaż zielony by wyglądał lekko lepiej. No zielony dam. Ostatecznie utwórz, pyk, klub stworzony. <laughs> Bardzo fajnie, napiszę siema. Cyk. I jak chcecie tu wbijać, to możecie wbijać właśnie do klubu. Dobra, i jeszcze myślę, że zagramy sobie jakieś giereczki na tym odcinku. Wiecie, żeby to się kurde działo, a nie, że tylko klub stworzyłem. Dobra, więc zagramy sobie Ginem na... Albo Powerplaya sobie zagram. O, Powerplay w sumie będzie fajny. I Go Surge, kurde. Ej, ktoś wbił do klubu? Ej, lol. Czy serio już ktoś wbił do klubu? Bo jak zagrałem, to chyba jedynkę widziałem. Czy mnie zaraz to ogarnę? Nie no kurde, niektórzy są serio tacy szybcy, że to masakra.
Dobra, powerplay myślę, że pójdzie na luzie, bo tu kurde, no nie ma aż tak dobrych przeciwników. I ten klub już chyba stworzyłem na stałe. Najwyżej jak postanowię kiedyś wyjść, bo coś się stanie, to będę miał po prostu lidera na drugim koncie. Czasami też wychodzę na różne kluby, na różne turnieje, do różnych klubów. No i komuś najwyżej dam lidera na chwilę. Na jakiś czas jak wyjdę. Dobra, tutaj mamy Poco i Szelkę. No tu nie grałem przez jakieś połowę sezonu tego powerplaya, więc kurde. No nubów losuję, no nie ma co mówić. <laughs> Takich nubów, że przegramy. No to nieźle, kurde, nieźle, nieźle. Dobra, jest tu Bibi, Poco. Dobra, bardzo fajnie zniszczony. W ogóle ta Bibi ma speeda, czy mi się zdawało? Bo bańka jest o wiele lepsza na Brawlballa. Dobra, mamy już zasięg. Dojazd tych typów, kurde, nie wiedzą, co się dzieje. Dobra, Bibi tu będzie teleport. <laughs> Nie, ale ją zrobiłem. Dobra. Szelka, bardzo ładne użycie gadżetu, bardzo fajnie. A ja mam takie wrażenie, że ktoś wbił do klubu, a teraz mnie ogląda. Zaraz wyjdę i będę miał zaproszenie. Znając życie. A tak jak mówię, jak już wbijecie do klubu, to nie zapraszajcie mnie ciągle, bo jak ktoś będzie spamił zaproszeniami, to i tak odrzucę. Bo niektórzy tak mają, że tak, odrzucam ich, a ciągle spamią mi zaproszeniami. I cyk, 410 punktów, bardzo fajnie. Dwie wiadomości. Aha, Dremor wbił. Pozdrawiam Dremora, który pewnie od godziny patrzył mój profil. I WPM Davor, kurde. No to ładnie, jak już wbili. Pewnie Dremor ten siedział w moim profilu i patrzył, kurde. Dobra, stworzył klub. I tak patrzył pewnie, że wbił od razu po założeniu. Mamy Leona i Rico, więc kurde, ciekawie, ciekawie. Ciekawe, ile osób jeszcze wbije do końca tego odcinka. <laughs> Nie, jak jeszcze by wbiło tak z dwie osoby, to już by było śmiesznie. Szczerze nie spodziewałem się, że tak szybko ludzie wejdą. Zwłaszcza, że dopiero go to stworzyłem. Dobra, tu jest Nita, chodź tu Nita. No chodź tu, panie kolego. I nie no, Surge, kurde, teraz jest tak mocny, że to masakra. Ale nie polecam wam grać solo, naprawdę. Grałem solo, to na każdej mapie były same 8-bity. XD. W ogóle się nie dało nic zrobić, jak takie 3 8-bity były Surge'a. W sumie jak się ma maksymalny level, to jeszcze jakoś pójdzie na te 8-bity, ale jak ma się już gorszy, to nie ma szans. Właściwie to już nawet zasięgiem da się bić te 8-bity. Dobra, jeszcze jedna giereczka, myślę, że to już będzie ostatnia na tym odcinku. Nie no, powerplay jest łatwy, to tu myślę, że dwie wygrane siądą na luzie. Bo nawet mogę, kurde, kierować moich randomów, wiadomo o co chodzi.
Kurde, już chciałem się teleportować. Dobra, ale Brock tutaj... Ten Brock nawet tu coś robi, powiem wam. On nawet umie myśleć, bo tutaj rozwalił, zniszczył te murki. 89 HP, najgorzej. Dobra. O nie. Kurde. Andrea. No, skubany trafił bramkę. Dobra, teraz skupienie 100%. Teraz to wygrywamy. Jednak gram czasami tego powerplaya, bo te star pointsy się na razie się w ogóle nie przydają, ale może kiedyś będą jakieś fajne skiny za star pointsy. Nasz Rico kompletnie, kurde, nie ogarniał. Dobra, sprawdzę, ile odcinek trwa. 6 minut 30 sekund. Dobra, jeszcze ostatnią walkę mogę zagrać. <laughs> WPM Davor muszę na razie odrzucić. I pozdrawiam. Dobra, co by tu zagrać? Dobra, zagram Heista, ale już nie Surge'em. Tylko Max, kurde, Max. Ej, 4 wiadomości w klubie. Kurde, oni chyba od godziny patrzą mój profil i czy stworzyłem klub. Dobra, zaraz komuś dam ranki w klubie. Nie no, kurde. Prosiliście mnie już, żebym stworzył swój klub od bardzo dawna. A jak będzie w sumie dużo osób, to mogę też akademię stworzyć. Ktoś tam może poprowadzić, jakiś co-leader, czy jakaś osoba zaufana. <laughs> Możecie napisać, czy chcielibyście akademię poprowadzić w komentarzach. Ale to raczej tak bardziej bym dał zaufanej osobie. Dobra, 100 HP. Kurde, padłem. W ogóle kto gra Leonem Heista? Dobra, na razie tutaj wygrywamy, bardzo fajnie. Dobra, Leon tam użył niewidki, kurde, będzie podjeżdżane. Aha. To chłopca tam poszedł, no dobra, dobra. Pyk, 33 tysiące HP, dojazd, dawaj go. Kurde, źle trochę gadżet użyłem. To se Leon bije. Nie no, Leon, kurde, to jest dobry zawodnik. W ogóle na początku chciałem nazwać klub Leon najlepszy zadymiarz. Nie, ale już tak nie. Ale to dla beki oczywiście bym tak nazwał. No ale już się powstrzymałem od takiej nazwy. Żeby potem, wiecie, <laughs> ludzie by mnie jedli w komentarzach. Oczywiście dla beki bym stworzył, żeby nie na poważnie. Bo Leon, kurde, najlepszy zadymiarz, to ja bym się z tym nie zgodził do końca. Dobra, to w tym odcinku byłoby na tyle. Jeszcze tylko sprawdzę w klubie. 15. Serio? 6 <laughs> osób jest w klubie. Dobra, Dramorowi damy co-leadera, myślę. Albo seniora. Dobra, seniora na razie szoferowi możemy dać. Albo dobra, damy mu już co-leadera, bo jest dość zaufaną osobą z Discorda. No i ma też moderatora, to już mu dam. Na razie to chyba tyle awansów. Pozdrawiam cały klub. Możecie wbijać, na razie będzie od 15 tysięcy. I będzie tak, że ostatnia osoba z klubu niestety będzie musiała dostać kika. Żeby też lecieć po topkę, bo aktualnie w topce ile mają? Nie no, myślę, że tak z tydzień i ten klub już będzie w topce.
Aż tak szczerze, dobra. Zobaczymy topkę. No, tu każdy musiałby mieć po 23 tysiące i by było. A to w sumie nie jest aż tak dużo, więc myślę, że jakoś by się udało. Dobra, więc ja już kończę ten odcinek. Za to kurde zostawcie pod tym filmikiem łapeczkę w górę, subskrypcję. No a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. I teraz chyba będzie daily na kanale. No ale nie wiem, czy uda mi się tak robić. Dobra, nie przedłużam tego odcinka. Siema!